Krzysztof Węga, witam i zapraszam na dzisiejszą rozmowę, a moim i Państwa gościem jest osoba, którą na pewno znacie, Marcin Miller z zespołu Boys. Witam Ciebie, Marcinie.
Witam Ciebie, Krzysiu, witam wszystkich, którzy nas oglądają, czyli te 5 milionów ludzi co najmniej.
<laughs> Też tak myślę, słuchaj. Rozpoczęliście swoją karierę w roku 90. To były ciężkie czasy tak naprawdę dla zespołów, które zaczęły nagrywać, bo nie było, może były studia, ale wy nie mieliście takiej możliwości pewnie, żeby wejść, nagrywaliście gdzieś w garażach. Jak to wyglądało na początku waszej działalności?
Może powiem to, jak to wyglądało z mojej strony bądź z naszej strony, więc to były przepiękne czasy, to były lata 90. Wtedy nie mieliśmy napakowanych różnych myśli w głowie typu kasa, sława, popularność, tylko chcieliśmy po prostu grać. I to było nasze jedyne marzenie. Nikt nie myślał o nagrywaniu kaset, nie wiem, CD to jeszcze wtedy nie było, bo to było wielkie halo, a już jak mówiłeś tu o studiach, to ja w życiu bym nie przypuszczał, że do jakiegokolwiek studia mnie wezmą, a jakby ktoś powiedział, że będę grał na PGE, to bym go wyśmiał, prawda? Tak więc to były naprawdę przepiękne czasy i dlatego może dlatego jestem jakimś teraz dziwny, bo ludzie się na mnie inaczej patrzą, jakoś tak dziwnie, bo jeżeli coś mi nie wychodzi, no to ja nie płaczę, nie wiem, no ja po prostu już tak przyzwyczajony jestem do tych porażek, wiesz, 34 lata na rynku, to człowiek tak już się uodparnia, wiesz, no robi swoje, nie wiem, nie patrzy na innych, chociaż tak w cudzysłowie to zawsze się tam podpatruje swoje koleżanki i kolegów, no ale to nie jest tak zwana chorobliwa zazdrość. To jest po prostu, mamy do siebie szacunek i tyle, przynajmniej ja mam taki szacunek. Zatem jeszcze raz powiem, że uwierzcie mi, lata 90. były przepiękne, ponieważ nie były przesiąknięte no taką szczujnią, tym takim złym traktowaniem publiczności, fanów i się, jakoś się traktowaliśmy nawzajem, to jest tak po koleżeńsku. No teraz jest właśnie o wiele łatwiej, bo teraz można, wiesz, no w zasadzie nie potrzeba większych nakładów finansowych, żeby siebie wyreklamować, ponieważ ja zauważyłem, że teraz TikTok to jest człowieku, to jest, ja pierdzielę, ja dziś tak od 2 tygodni jestem, Matko Boska, tam można wszystko robić, naprawdę blokują tam, tylko parówkę będziesz jadł, to ci powiedzą, że to jest jakieś seksistowskie podejście, ale dobra, do tematu, że nie trzeba dużych nakładów finansowych, a jak trafiony jest numer, ludziom się spodoba, no to raptem jesteś pierwsze miejsce na karsie na czasie i tyle, no i od razu same, jak producenci sami się zgłaszają, wytwórnie same się zgłaszają i tutaj jest o wiele łatwiej.
I to też można powiedzieć, jest internet.
Ale tego jest bardzo dużo teraz i tak się przebić przez to wszystko, to tak ci powiem.
No,
A tak uważam, że Wiem, że teraz ja dużo zawsze mówię, ja wiem, będę gadał i gadał.
Dobrze. <laughs>
Troszeczkę jak ten internet się pojawił, no to chyba ludzie zaczęli być znudzeni taką muzyką, warstwą tekstową, po prostu coraz bardziej, ja to mówię, no, takie zniżanie się, taki patostreamerzy, jakieś takie, nie wiem, siedzi klient i cały czas je, albo nie wiem, przeklina 24 na dobę i oni tam mu brawa biją.
Ale ludzie młodzi to oglądają.
No i właśnie, i to jest, widzisz, dlatego mówię, że to jest taka równia pochyła, aczkolwiek spoko. Człowiek ma jakiś pomysł na siebie, ma też odbiorców. Ja mówię trudno, ale my troszeczkę się uwsteczniamy.
Mhm. Na tej pierwszej kasecie...
Ta AI to wykorzystała.
Tak? Na tej pierwszej kasecie była piosenka Wolność, która stała się hitem wszechczasów. Spodziewałeś się, że akurat ten utwór zostanie takim hiciorem?
Absolutnie. Absolutnie nie. Wolność to była już grana tam wielu lat. Z tego co pamiętam, to jakiś walczyk chyba był, my po prostu żeśmy go tam poprzerabiali. I ta piosenka praktycznie, ja jej nie lubiłem śpiewać, bo tam pierwotnie grałem ją od Amola. Amol, prawda? Tam troszeczkę wyżej. No ja teraz gram od G-moll, czyli co roku ten głosik się obniża. <laughs> No nie, ale już to G-moll zostało. No. No i pamiętam jak dzisiaj gramy w Rdzewie, takiej, ja wiem, czy to nawet nie była remiza, od taki po prostu pomieszczenie, gdzie ludzie się bawili, tam z piecem kaflowym. Raptem przyjdzie 50 ludzi, to jest full, a to piękne czasy były. Z tyłu akurat był sklep, gdzie tam sprzedawano wino marki Wino. Tak więc te czasy się pięknie pamięta. I pamiętam gdzieś tak po drugiej w nocy, ja po prostu już nie miałem głosu, bo tu się śpiewało tam 8 godzin non-stop, piątek, sobota, niedziela. I tak już w niedzielę już, a ludzie mówią, ty musisz tę wolność zaśpiewać. To ja sobie zażartowałem, słuchajcie, dobra, nie ma problemu, ale musicie mi dwa jajka załatwić, wypiję jajka, to będę śpiewał. Ja wiedziałem, że mieszkam na wsi, no i to wszystko akurat też wiejskie, fajne klimaty, więc te jajka znalazły się w przeciągu, ja wiem, 3 minut.
I pomogły?
Rurka akurat nie minęła, już dwa jajka miałem. Ja tak myślę sobie, kurde, przecież ja surowych jajek nigdy nie piłem, ale dobra, musiałem przy nich wypić, kolos się szybko zapiłem. No i trzeba było śpiewać tę wolność. Zatem ta wolność faktycznie, no, kiedyś też zażartowałem, chociaż niektórzy ludzie się być może obrażą, ale to jest, trzeba mieć też dystans do siebie, jakby do tego wszystkiego, do całego świata, który nas, do wszystkiego, co nas otacza, bo pamiętam, jak w 90 chyba 95 roku, prawdopodobnie w Bydgoszczy albo w Toruniu, a powiedziałem, dobrze, to teraz wszyscy wstają z miejsc, ponieważ będziemy śpiewać hymn. No i ci ludzie wstali. Wszyscy wstali, się patrzą jeden na drugiego. No i tam, a ja niech żyje, i tam wszyscy. I od tej pory jakoś tak sukcesywnie powielałem ten pomysł. Uwaga, teraz do hymnu. No i wszyscy już wiedzą, o co chodzi.
I działało.
No, sukces jest.
<laughs> A powiedz, jaki ty masz, bo to masz, naprawdę napisałeś mnóstwo utworów, mnóstwo też piosenek jest hitami do dzisiaj, mimo tych 34 lat, które minęły, to już kolejne pokolenia je słuchają. Jaki jest sukces, to się nie jak sukces, tylko jaki jest przepis na takiego hiciora?
No. Nie, to nie. To jest chyba najbardziej powtarzające się pytanie i odpowiedź jest bardzo trudna, ponieważ jest to ciężkie pytanie. Ja nie znam sukcesu nie ma tego przepisu na sukces. Ktoś tam może powiedzieć, a tu 4 akordy, proste słowa, proszę bardzo, ale tego jest bardzo dużo. Na przykład proszę zauważyć, że na przykład zespół rockowy, jakikolwiek inny, nie wiem, przynosi materiał, na którym jest tam, nie wiem, powiedzmy 10 piosenek i jeden hit. No i wszyscy mówią, ale świetna, świetna płyta. Natomiast zespół disco polowy przynosi 10 piosenek i na przykład są 3 hity. No i wytwórnia mówi, słaba płyta, za mało hitów. Więc my jesteśmy już tak zobligowani, także, że musimy po prostu te same hity wydawać, żeby ludzie się przy tym bawili. I szkoda, że ludzie też tego nie widzą, że czasem jedna piosenka to też jest dobrze. Ja mogę tak śmiało powiedzieć, że ja nie mam aż takich, nie wiem, no, sukcesywnych jakichś tam tych nowych przebojów, bo raptem, nie wiem, piosenka Najpiękniejsza dziewczyną, która ma chyba, nie wiem, najwięcej lajków, ukazała się w 2015 roku, to ma gdzieś tam 50-60 milionów, a są po 100, po 150, po 200, typu, nie wiem, Zenek, Sławomir, Weekend, no, oni mają wiele więcej. Zobaczcie, że piosenka Szalona, na której praktycznie się zespół wybił, to był rok 97. Ja tę piosenkę wszędzie słyszałem. Na każdej stacji paliw, w każdym samochodzie, na każdym grillu, gdzie tylko przyjeżdżaliśmy, wszędzie ta Szalona leciała. Budziłem się rano po koncercie w sobotę, włączam w hotelu, tam 11 godzina chyba Polsat. W zasadzie odpalałem telewizor, a tam od razu.
No właśnie do tego disco relaksu za chwilę wrócimy. <laughs>
Ale to wszędzie Szalona była, dlatego tak kurde i ta Szalona, paradoksalnie wrzuciłem, kiedy już internet się pojawił, wrzuciliśmy ją do netu, no i ona Całe G ma na przykład tych wyświetleń, a ludzie po dziś dzień chętnie po prostu przy tej piosence się bawią. Więc ja też nie uciekam od tych swoich starych hitów, ponieważ zawsze pojawiają się takie zarzuty, tam te nowe okej, ale te stare to były najlepsze. No ja zachęcam do oglądania bądź przychodzenia na nasze koncerty, bo my cały czas gramy te właśnie te hity, czy typu Chłop z Mazur, tam Jagódka, Łobuz, oczywiście Wolność wspomniana, no chyba Kochana uwierz mi była, no w zasadzie jest tego sporo. Ja mogę się cieszyć tym, że mam sporo tych hitów.
No właśnie, ale to też taki dowód na to, że ludzie jednak pamiętają te stare utwory i chcą ich na koncertach, żebyście śpiewali. Oczywiście te nowe też, ale też oni liczą na te stare, prawda?
Oczywiście, że tak, ale my, ja tak powiedziałem wcześniej, no my akurat to, co jest dobre, no to my akurat to gramy i chcemy akurat prezentować siebie z jak najlepszej strony, ale wybaczcie nam to, że czasami po prostu nas gdzieś tam fantazja pociągnie i chcemy też jakby troszeczkę nowości wam, wiesz, tak gdzieś tam przemycać, więc to też nie jest jakby brak szacunku do widza bądź do odbiorcy, ale chęć po prostu pokazania, że no coś tam robimy cały czas. No, nie wszyscy oglądają internet, na przykład ja wiem, że, chociaż może źle powiedziałem, to ja nie oglądam akurat, bo ja nawet nie wiem, i kolega zarzucił, mój wspólnik z mojej wytwórni, i Marcin, ty nawet zrobiliśmy nowy teledysk, a ty nawet go nie wrzuciłeś na stronę, a ja, o kurde, faktycznie zapomniałem. <laughs> Ja po prostu ja aż nie mam, nie żyję aż tak bardzo. To prawda, muzyka to jest 90% jakby mojego życia, pochłania mnie to, ale ja bardzo kocham komponować, bardzo lubię śpiewać, lubię pisać teksty, potem lubię patrzeć na reakcje ludzi, to jest fajne, ja lubię scenę i lubię występować, ale to nie jest coś takiego, że akurat, no, tak jak wcześniej powiedziałem, że jak coś nie wyjdzie, to będę płakał, a jak wiesz, no nie będzie koncertu, no to hejterzy będą się ze mnie śmiać, a w końcu, w końcu, no ale ja będę co innego robił, a poza tym ja mam ponad 300 piosenek zgłoszonych w ZAiKS-ie, więc kochani, naprawdę jest z czego żyć. To się tak mówi, że teraz mogę odsiadać kupony i to jest prawda. Jak ktoś mówi, siedzisz i zarabiasz.
Mhm. Dokładnie, tylko się cieszyć z tego powodu. A nie wiem, czy się zgodzisz ze mną, że taką odskocznią dla twojego zespołu, ale nie tylko twojego zespołu, innych zespołów disco-polowych, był program Disco Relax emitowany kiedyś w Polsacie i Disco Polo Live, nie pamiętam już w jakiej stacji.
Wszystkie programy, czyli Disco Relax i Disco Polo Live, były emitowane w Polsacie, bo to była jakby jedna stacja i to był taki w sobotę leciał program Disco Polo Live. Na jego nieszczęście niestety tam się pory zmieniały nadawania, natomiast Disco Relax od samego początku był nadawany w niedzielę o godzinie 11, czyli ludzie nie wiem, szli powiedzmy do kościoła, a tu leciało disco relax z każdego telewizora. No ja faktycznie te dwa programy to było nasze takie okno na świat, jeśli <clears throat> chodzi o prezentację siebie, swojej twórczości. Faktycznie one bardzo pomagały. Bardzo, bardzo, bardzo pomagały. No i pomagają po dziś dzień, no ale teraz to, jak wcześniej powiedziałem, internet może wszystko.
Dokładnie, ja pamiętam ten Disco Relax oglądany w niedzielę. A ponieważ pracowałem w jednej z lokalnych rozgłośni radiowych tutaj w naszym mieście, więc o 12 z kolei ja zaczynałem listę przebojów disco polo, więc to było takie łączenie. Ludzie oglądali disco polo o 11 w Polsacie, potem przełączali na rozgłośnię radiową i tutaj też telefony się urywały, między innymi zespół Boys też w Pile, tak.
W Pile to było? Ale w Pile?
To było takie radio RMS FM. Nie wiem, czy
A ja nie wiem, czy ja tego nie słuchałem, bo ja kiedyś miałem tam tyle koncertów, że chyba z 3 tygodnie tam w hotelu non-stop nocowałem.
ja
Berpin czy coś takiego.
chyba nawet rozmawialiśmy tam w tych latach 90., ale no to, o Jezu, już nie patrz, nie mówmy, ile lat to temu było.
Ale tak, tam było takie non-stop disco polo leciało.
<laughs>
Była taka rozgłośnia. Dobrze, dobrze. Ja kojarzę, tak.
Tak, tak.
Tam się trochę grało w tej Pile.
To było najpierw radio RMS FM, potem się zmieniło w Radio Piła. Ale stare czasy, ale dobre, dobrze to wspominam.
No być może, być może. Ale piękne. <chuckles>
A poza tym byliśmy młodzi, prawda? <laughs> Słuchaj, gdzieś tam
Ja to mówię zawsze, że jestem młody.
<laughs> wyczytałem, że ty przed zespołem pracowałeś w urzędzie pracy
Mhm.
i zajmowałeś się kuroniówkami, to prawda?
Tak. Ja skończyłem szkołę średnią, to było liceum ekonomiczne przy Zespole Szkół Rolniczych, ale to była taka specjalizacja księgowość, rachunkowość rolna. No i akurat pech chciał, że 89 rok to był wtedy rok wszelkich zmian, przejście z socjalizmu do kapitalizmu, demokracja, upadek Związku Radzieckiego i tak dalej. No i akurat wtedy szkołę kończyłem, a do 89 roku wszyscy byli przekonani, że jak się kończyło szkołę, no to się miało zapewnioną już pracę gdzieś. Raptem się okazało, że tej pracy nie ma. No więc pojawiły się kuroniówki. No więc ja tam chyba przez 3 miesiące pierwsze wziąłem kuroniówkę. Ja w ogóle byłem zdziwiony, że tam dostałem chyba tam, nie wiem, 16 tysięcy, coś takiego wtedy jeszcze. No to powiedzmy 1600 złotych, no ale ja byłem tak, wow, ile to pieniędzy, kurde, i to tak fajnie dostawać.
Mhm. Za nic.
No ale to, no właśnie, no troszeczkę tak, no bo na początku tak się dziwnie człowiek czuł, aczkolwiek miałem już Chyba jedno dziecko było, drugie już w drodze, więc tak się nie przelewało u nas, a poza tym mieszkaliśmy u rodziców w takim małym mieszkanku dwupokojowym, więc to tak, no ale fajnie, rodzinnie było.
<laughs>
No i potem zaproponowano mi po prostu w ramach pracy interwencyjnej właśnie pracę w urzędzie pracy i będę tam w tych dziale kuroniówek. No nie ma problemu, no. Rok będę pracował, potem chyba drugi rok oni będą tam na stażu, no i potem mieli mnie przyjąć. No ale jak to się mówi, pech chciał, że kolega wyszedł z wojska w roku chyba 90 i mówi do mnie, słuchaj, a nie założylibyśmy zespołu, trochę pograli. Ja mówię, no dawaj założymy, no nie ma problemu, jakieś tam zawsze pieniądze się przydadzą, jak gdzieś tam na wesele się pojedzie. No i potem się okazało, że ludzie nas chcą na tych weselach, tylko że wtedy się grało, wiesz, te wesela to są od godziny tam już powiedzmy 11, bo trzeba było jechać do młodego, tam grać u niego, potem na wyjście u pani młodej, potem trzeba szybko do kościoła, w kościele też trzeba zagrać i potem całą noc jeszcze, a może jeszcze i poprawiny, więc ja w poniedziałek przyjeżdżałem padnięty i niejednokrotnie było tak, że zasypiałem przy ludziach przed tymi segregatorami.
O, całe dnie.
No i była pierwsza skarga, druga, trzecia skarga, aż w końcu dyrektor mówi, nie no panie Marcinie, pan musi wybrać albo śpiewanie, albo praca. No to ja mówię, dobra, to śpiewanie. No i tak wszystko na jedną kartę postawiłem.
I na całe szczęście.
<laughs> I chyba tak.
Ale to też właśnie, jak zaczęły się te koncerty, te występy, to wiadomo, że no dzieci w domu, a taty nie było, nie? W domu. Jak to wyglądało?
No tak. Wiesz, początki nie były takie, bo początki to my tam, wiesz, no to ja to na zasadzie tej klepsydry, tak zawsze tak mówię to, że tym się piasek przesypuje, nie? I coraz go więcej, a tu coraz go mniej, a tu coraz więcej. Że chodzi o to, że kiedyś się jechało jedną godzinę, a grało 10 godzin, a teraz jedziesz 10 godzin, a grasz godzinę. Więc no, ale summa summarum, no daleko się nie odjeżdżało od domu, więc zawsze w tym domu się przebywało, czy to wiesz, jechałem tylko, nie wiem, na sobotę i w zasadzie już niedziela była cała i w zasadzie aż 7, 6 dni w tygodniu byłem dla rodziny. Natomiast jak 94 rok, już kaseta, nie pamiętam już tytułu, Miłość jak wiatr, to była wydana w Green, wtedy firma Green Star powstała, wytwórnia fonograficzna i ta kaseta osiągnęła właśnie w tej agencji miano pierwszego miejsca, bo się najlepiej od razu sprzedawała. Wyprzedziliśmy Milano, wtedy Zenka wyprzedziliśmy, to było takie dość przyjemne dla nas. No to i wtedy zaczęły się już takie gale koncertowe, dalsze wyjazdy, pierwsze trasy koncertowe w 93 roku nad morzem. No to już tak, to już było tak nieco, ale wtedy jeszcze akurat Żona tam jeszcze jeździła za mną, ale jak potem już zaczęło się takie, na przykład, nie wiem, żona czekała na mnie w samochodzie, ktoś tam podszedł, jakiś ochroniarz, powiedział, przestaw samochód do mojej żony, a ona tak biedna się patrzy, no ale ja nie mam kluczy, ja nie jestem kierowcą. Dobra, dobra, z Boysami przyjechałaś, to jesteś kierowcą, to przestaw samochód. No a żona, wiesz, no nie, no to on tam się obruszył i coś tego. W końcu on się pyta, na kim ty jesteś? A ona, no jestem żoną Marcina. Ta, żoną. Tam, on ma tam 10, chyba dziesiąto, coś takiego. No i ona tak popatrzyła na to i Marcin, z całym szacunkiem dla ciebie, dla tych ludzi i dla tej muzyki, ale ja już nie chcę z tobą jeździć i nie chcę mieć z tym wszystkim do czynienia. I szanuję ją za to, bo faktycznie niekiedy ponosi fantazja ludzi, pierdzielą takie głupoty, ale to już inna strona medalu.
I co, faktycznie się nie pojawiła już na żadnym koncercie, chociażby, nie wiem, na Sylwestra jak grałeś?
Nie. Nie, ani razu.
O.
Ale o żony już nie będę mówił, ale to z całym szacunkiem, to nie to, że ja nie chcę i ona nie chce, tylko moja rodzina nie ma parcia na szkło i ludzie nie potrafią tego zrozumieć. Ja szanuję to oczywiście koleżanki i kolegów, którzy tam pokazują zdjęcia tam dzieci, domu, nie wiem, wszystkiego. Ja jedynie pokazuję, bo ktoś mnie o to poprosi. Jeżeli, nie wiem, tam przyjechałem samochodem na myjnię, no on mówi, czy możemy ci zrobić ci zdjęcie, bo byśmy chcieli, tam myjka masz za darmo, a my tam zdjęcie ulokujemy, że ty do nas przyjechałeś. No ja bym mógł odmówić, ale wtedy no od razu, o, gwiazdor przyjechał, no to okej.
Mhm.
No, zdjęcie umieszczone, ja udostępniam, no i oczywiście komentarze, o już Burak się chwali, dobra, nie wiem. Koleżanka prosi, żebym odwiedził jej salon kosmetyczny, no bo chciałaby tam troszeczkę przereklamować. Okej, poszedłem. Znowu badziewie, niedługo będzie jaja pokazywał i takie rzeczy, przepraszam za coś tam, za wyrażenie. Więc ludzie nie potrafią tego zrozumieć, że ja nie robię sam z siebie tego, po prostu, bo nie lubię, bo inni to lubią, ale ludzie po prostu mnie proszą o to, jeżeli prośba jest do spełnienia, to dlaczego mam tym ludziom nie pomagać? I to tyle, no i to wszystko. Dlatego moja rodzina powiedziała, moi synowie tak powiedzieli, tatuś, naprawdę my cię kochamy, my naprawdę lubimy to, co ty robisz, ale tam nie mów o nas za dużo, nie pokazuj zdjęć, my też nie chcemy jeździć tam na jakieś wywiady i tak wiesz. No raz chyba ostatni byli, pamiętam, w Tańcu z Gwiazdami w 2014 roku, ale to produkcja już mnie tak prosiła. Ja mówię, no dobra, zadzwonię do żony, zobaczymy. No i tak dzwonię do żony, Aniu, czy wybrałabyś się tam do Tańca z Gwiazdami, bo tam, oni, no dobrze, no to pojedziemy. Ale ja jej wytłumaczyłem, że ja już ledwo żyję tam, że ja tam niedługo zaraz nerw mi tak puści, <laughs> kurde, bo ledwo tam wytrzymywałem nerwowo w tym programie.
No i przyjechała, trochę posiedziała ze mną tak 3 dni i tak uspokoiła mnie. Zatem to chyba był ostatni raz. <laughs>
Ale też kiedyś wyczytałem w jakimś wywiadzie, że byłeś taką wizytówką Ełku i nawet chyba gdzieś tam prezydent chyba, czy burmistrz Ełku się wypowiadał na ten temat.
Posłuchajcie, ja z włodarzami tego miasta nie mam na pieńku. Bardzo ich lubię, bardzo ich szanuję. Pana Andrukiewicza, prezydenta, znam osobiście. Od razu powiem, że będę znowu na niego głosował, bo to fajny gość. Uważam, że dużo dla Ełku zrobił. Wiadomo, że pojawią się jakieś komentarze. Absolutnie nie jest to polityczne. Głosowałem na niego i będę głosował. Tak samo Tomka Osewskiego, czyli wójta gminy Ełk, też znam, też prywatnie. Zatem tutaj, czy jestem wizytówką? No ludzie na pewno kojarzą, że jestem, bo ja nie wstydzę się tego, mówiąc, że zawsze sercem jestem z Prostkami, czyli w miejscowości, we wsi, w której się urodziłem, niedaleko Ełku, 19 kilometrów, ale jakby tutaj duszą jestem cały czas, ciałem, przepraszam, jestem w Ełku, no bo Ełk mnie przyjął pod swoje skrzydła i naprawdę są tu bardzo mili ludzie. Gdzieś tam idę na zakupy, na pocztę, to wszyscy jakoś tak ludzie zaczepiają mnie, o pan Marcin, jak miło, jak bardzo ładnie pan śpiewa, ładnie pan wyszedł, fajny koncert Sylwestra. No to jest takie przyjemne, że nie ma czegoś takiego, że pokazują ci faki, tylko naprawdę to jest przyjemne. Zatem, czy jestem wizytówką? Ja nie mnie to oceniać. Jest tutaj zespół Sandales, bardzo dobry, taki raga i tam takie jakiś heavy metal troszeczkę grają, bądź taki cięższy rock. Jest na przykład Piotr Karpiozo Karpienia, który był finalistą programu chyba Mam Talent. Tak więc świetnie śpiewa, super gra na gitarze. A ja jestem takim prostym discopolowcem, który gra już 34 lata i ja wiem, no i tam reklamuję Ełk i Mazury na cały świat.
I oby następne 34. Słuchaj, chciałem jeszcze zapytać, bo jak jesteście na scenie, cały zespół, to tańczycie tak bardzo żywiołowo, to też trzeba mieć kondycję. Z tego co wiem, bo przekładaliśmy trochę to nasze nagranie ze względu na to, że byłeś na siłowni. Czyli cały czas starasz się tą kondycję utrzymać.
Ale to wiesz, to dla siebie wszystko. Ja nie robię czegoś pod publikę, wiesz, ja nie pokazuję mięśni, jak co niektórzy to robią, nie wiem, klaty i coś tam. No to ja
Tak, tak, tylko mi chodzi o to, że po prostu to się ja nie wiem, przynajmniej.
wiem, o co ci chodzi, ja wiem, o co ci chodzi.
Mhm.
Tak, no, jest to miłe, że ktoś, 1 na 10 osób tak mówi, no bo w większości przypadków to tańczą jak jakieś tam, nie wiem, buraki, jak manekiny, a te wasze układy taneczne to tragedia. A to wiesz, no akurat układy taneczne, być może, no okej, ale przecież tam są utytułowani tancerzem, przecież no Rufi to jest no, to znana postać w tym świecie, jeśli chodzi o taniec, ale dobra, nie będę tu jakby nas zachwalał. A ja to już tak, wiecie, bardziej jak słoń w składzie porcelany się poruszam. Nawet mi Rufi powiedział, słuchaj, ty lepiej się nie ruszaj, tam 3 kroki z nami, kurwa, zrobisz i tam sobie potem, wiesz, się pobujasz i będzie dobrze. Więc ja nie będę tu, wiesz, udawał, że jestem, wiesz, ja mam 54 lata, więc mi też czasami głupio, uwierzcie mi, głupio mi jest, bo jeszcze tam 30 lat temu to było fajne. Jak przychodziła tam osiemnastka, ja tego, super. A teraz ta osiemnastka przychodzi i ona mówi, no to moja mama jest, ja jestem jej córką. Ja tak, wow. A niedawno było coś takiego, ja to się śmieję, że podchodzi do mnie dziewczyna, prosząc o zdjęcie i mówi tak, panie Marcinie, czy można zdjęcie? No dobrze, bo moja babcia jest pana fanką. <laughs> A ja mówię, w końcu Rolling Stones. Yeah, 3 pokolenia. <laughs> Tak więc nie jest źle.
Najważniejsze, że wszystkie pokolenia, słuchaj, ciebie słuchają. <laughs>
Jest też fajne właśnie, że ja tak czasami ze sceny mówię, że no a teraz piosenkę, której może nie znacie i tam śpiewam, nie wiem, powiedzmy, no Jagódka. A tam patrzę, tam wiesz, 16 lat ktoś tam, czy tam wiesz, 18 śpiewają Jagódko, ty ma słodka dzień. I myślę sobie, o, bardzo dobrze, że rodzice świetnie wychowali i bardzo dobrą muzykę przekazali <laughs> dzieciom. Zatem no, nie jest źle, no nie jest źle.
A słuchaj, a sądziłeś kiedyś, że tyle pokoleń będzie znało twoje teksty?
Nie, teraz już nie, ale powoli jakby dochodzi to do mnie, że no, coś po nas zostanie i to będzie takie już... Wiesz co, ja wiem, że to też dziwnie zabrzmi, bo ja też musiałem się uczyć tej sławy i tej popularności. Ja wiem, od 15 lat, może od 20, tak zacząłem już okej, że twardo stąpać po ziemi, znam swoją wartość, mam swoją godność, ale jeszcze gdzieś tak 10 lat po istnieniu zespołu, to tak jak ktoś dzwonił do mnie o wywiad albo zapraszał na jakąś galę, coś tego, to myślałem, że to taki bardziej dla jaj to robią, że no przecież ze mną, no jak to, ja jestem no, taki disco-polowiec, no kto ja jestem, nie? A tu jednak ludzie podchodzą do mnie i to z różnych środowisk. Czy to jest pan lekarz, ordynator, prawnik, czy to rolnik, nie wiem, górnik, hutnik. Wszyscy podchodzą z wielkim szacunkiem, rozmawiają ze mną, robią sobie zdjęcia, przedstawiają mi rodziny. Więc też musiałem do tego dojrzeć, że jednak jestem no, osobistością, mam wysoki status społeczny, no i bardzo dobrze. W końcu te lata po prostu wypracowałem, przez te lata to wypracowałem i jestem z tego dumny.
To już tak na zakończenie naszej rozmowy. 10 lutego koncert w Budzyniu, tutaj nieodległym od Piły.
O,
Czego będzie można się spodziewać na tym koncercie? Co zagracie?
żeby w ogóle wyszedł na scenę. <laughs> Nie no, ja to taki luzak jestem. Ja...
I dobrze.
Nie no, słuchajcie, jeżeli, bo dawno nas tam nie było, a ja nie wiem, czy w Budzyniu w ogóle byłem, bo nie mogę sobie przypomnieć, bo cały czas jakby szukam w głowie, ale Face to tak znana tam mi marka jest, bo gdzieś tam się, ale to i w Olsztynie i gdzieś tam, ale dobrze, jeśli nas nie było, a chcecie być na wspaniałej imprezie, serdecznie zapraszam oczywiście, a tych wszystkich, którzy chcą się pośmiać, też zapraszam, może akurat zweryfikujecie swoje poglądy i jeżeli będziecie mieli cokolwiek do zarzucenia, uwielbiam konstruktywną krytykę, naprawdę uwielbiam. No ale na takie zarzuty typu jesteś burakiem, bo jesteś ze wsi, no to no błagam, no to nie będziemy dyskutować.
Nie ma co dyskutować z takimi. Musi być to konstruktywne, jeśli już.
Tak więc serdecznie zapraszam. Duża buźka.